Że premierowi Tuskowi i wszystkim ministrom jego rządu grozi dożywocie, kiedy dojdziecie ponownie do władzy?
Jestem przekonany, że te osoby będą odpowiadały nie z artykułu 231, tylko z artykułu 127. I powiem za co. Po pierwsze za zamach na media publiczne, za zamach na prokuraturę, zaraz się jeszcze odniosę do tego, co pan powiedział, za zamach na Trybunał Konstytucyjny, za zamach na Sąd Najwyższy i ostatnio za zamach na Państwową Komisję Wyborczą.
Jest trochę tak, jakbyście o sobie mówili.
Nie uznajecie wyroków Trybunału Konstytucyjnego, chociaż nie został przez nikogo zdelegalizowany. Pan opowiada, że nie było zamachu na prokuraturę. Rozumiem, że dla pana ci sędziowie Sądu Najwyższego, którzy podjęli uchwałę, w której napisano, że legalnym prokuratorem jest Dariusz Barski, to są przebierańcy dla pana, jako byłego szefa Naczelnej Rady Adwokackiej. Więc ja uważam, że są konkretne znamiona wyczerpane w zakresie działań funkcjonariuszy publicznych. Mówię tutaj między innymi o panu premierze, o ministrze sprawiedliwości. Paru